Have fun, guys, your Darek.
Hmm. Za chwilę się dowiemy, jaki jest wynik drugiego meczu półfinałowego pomiędzy Romanem Lisakiem i Chrisem Frenzlem. Chris, wie viel? Roman, jaki jest wynik? trzy jeden dla Chrisa. trzy jeden dla Chrisa, czyli faworyta tego meczu. I Chris ma przewagę. Przewagę odbiór. Roman wprowadza piłkę. I Chris prawdopodobnie spotka się z Adamem Bukielem, ale mówię prawdopodobnie, bo jeszcze mecz się nie zakończył. cztery jeden Chris Frenzel prowadzi. cztery jeden Roman prowadzi. E, przepraszam, cztery jeden Roman przegrywa z Chrisem Frenzlem. No teraz zawodnicy muszą trochę odpocząć. Przerwa jest, ale za chwilę wrócą na kort i dokończą mecz. Roman jest zmęczony, to jest jego piąty mecz.
Jaki zmęczony, dobrze rozgrzany.
O, dobrze rozgrzany, ale pewnie też i zmęczony. No i zawodnicy wychodzą na kort i Chris będzie wprowadzać piłki, będzie serwować. Za chwilę to uczyni. Za chwilę to uczyni i już się przygotowuje. I, i piękny serwis na ciało. Roman zaskoczony. I Chris zdobywa punkt piętnaście zero. piętnaście zero. piętnaście zero. trzydzieści zero. trzydzieści zero. cztery jeden Chris prowadzi. O, ale uderzenie po prostej z backhandu. O, Roman pokazał klasę teraz.
Ładny skrót. Aj, szkoda, szkoda. Szadę, szadę. Yy. No i wyrzuca. Chris wyrzuca piłkę na out. Roman zdobywa kolejny punkt. Po czterdzieści mamy. No i zobaczymy, zobaczymy. Ale piękne uderzenie po linii. I teraz Roman. O, super. Tak, tak, Roman. Tak trzeba grać przeciwko Chrisowi. Więcej takich akcji. No, teraz Roman ma przewagę. No i Chris musi odrabiać straty. Piękne uderzenie z, z forehandu. Chris pokazał swoją klasę. Nie ma co ukrywać, no. Jest tutaj faworytem tego meczu, ale Roman się przeciwstawia dzielnie. No i, i zawodnicy idą po piłki. Roman, yy, Chris ma przewagę. No, Chris ma przewagę. A, przepraszam, Roman ma przewagę. A i szkoda. Kolejna równowaga. Roman pokazuje, co trzeba poprawić. O, ale to nie jest takie proste. Gra z faworytem tego meczu i, i Chris ma przewagę. Kolejna przewaga Chrisa. Zobaczymy, czy to wykorzysta. Choć Roman mu na to pewnie tak łatwo nie pozwoli, ale poczeka poczekajmy, poczekajmy. Out, drugie prowadzenie piłki. Drugie wprowadzenie piłki. I, zobacz, i Roman? Tak, super, super. Roman, więcej takich akcji. Po czterdzieści. No, kolejny, mam kolejną równowagę. Kolejną równowagę.
Kolejną równowagę. Eee, szkoda, no bo dosyć prosta piłka. I teraz przewagę ma Roman. To Chris musi odrabiać straty. Zobaczymy, czy Romanowi się uda. A i Roman się broni. Chris atakuje. Nie, no niesamowite uderzenie Chrisa na backhand Romana. No niestety Roman nie zdążył do piłki. Po prostu piłka była za mocno uderzona. Mamy kolejną równowagę. Out, out mamy. Out. Drugie podanie Chrisa. Drugie, drugie podanie Chrisa. I teraz Chris będzie miał przewagę. Przewaga serwis. I Roman się będzie bronić. Zobaczymy. Zobaczymy, czy uda mu się obronić piłkę. Out, ale Chris wyrzuca piłkę. Out i net. Drugie, nadal mamy drugie wprowadzenie. I zobaczymy, jak sobie teraz poradzi. Już było lepiej, zdecydowanie. I tak. pięć jeden? pięć jeden Chris Frenzel prowadzi z Romanem Lisakiem. A my nadal pozostajemy na meczu drugim półfinałowym siedemdziesiątego ósmego turnieju Darek Rosenhof Cup. No i Roman walczy o drugiego gema. A i wyrzuca piłkę. Szkoda, bo była to dosyć prosta piłka. Ale mówię, tu już Roman gra swój piąty mecz i, i zmęczenie powoli daje o sobie znać. Super, super. Super. I zapowiada się bardzo ciekawy, ciekawy mecz finałowy pomiędzy Adamem Bukielem i Chrisem Frenzlem, bo prawdopodobnie tak Chris wygra ten mecz, prowadzi pięć jeden i trzydzieści zero. Tak więc jest na jak najlepszej drodze do finału.
Do finału, a Roman Lisak prawdopodobnie będzie grać z Ewą Bujło. W grupie grał dzisiaj już, był razem, przepraszam, w grupie z Ewą Bujło i wygrał wcześniej. Zobaczymy, czy Ewie uda się rewanż. No, ale jeszcze Roman nie poddaje się i ciągle walczy. I koniec. Jednak był out. sześć jeden. Roman przegrywa z, z Chrisem Frenzlem. I tak jak mówiliśmy przed chwilą, Roman Lisak spotka się z Ewą Bujłą w meczu o trzecie miejsce, a Chris Frenzel spotka się w meczu finałowym, można powiedzieć, z odwiecznym yy, przeciwnikiem.